A jak już wiecie, jak wygląda ten kask na głowie i już wcześniej, w wcześniejszej prezentacji Wam powiedziałem, że już jest ten kask z technologią trzysta sześćdziesiąt Turbine. No i w tej rolce chciałbym Wam pokazać, na czym to polega. Na czym polega ta technologia. Zobaczcie, kask od skorupy jest wyposażony w tak zwane e, takie alap, to są takie krążki, one się obracają o trzysta sześćdziesiąt, są z materiału najprawdopodobniej polimerowego, coś takiego jak protektory na barkach, na łokciach i na plecach w kurtkach. I jakie one mają zadanie? Przypominam, mowa tutaj o kaskach dziecięcych marki Lit za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć u nas. I przede wszystkim zmniejszają o czterdzieści procent prędkość obrotową, rotacyjną naszego mózgu przy uderzeniach, wyobraźcie sobie, i o czter-, o trzydzieści procent zmniejszają, em, absorbują uderzenie, em, wstrząsowe, tak, naszego mózgu, więc to jest niezbędne do tego, żeby wasze dziecko naprawdę nie miało wstrząśnienia, e, mózgu. Kask jest bardzo fajnie wyposażony. Cieszę się, że właśnie dojechały te, e, kaski. Lit w kolorach miętowym, ten jest przepiękny, prześliczny, w kolorze fioletowo-żółto-białym. No i dzisiaj już się trochę posprzedawało właśnie tych kolorów w kolorze czarnym. Przypominam, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, kask Lit Junior Y M, Y L dostępne na miejscu w salonie Opole, ulica Gawędy siedemdziesiąt.